Siemano mordy, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony TwoRest, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w dość nietypowym filmie, bo takiego y, jeszcze nie było, moi drodzy, Q and A. Y, troszkę myślę, że bliżej mi poznacie przez ten odcinek. Pamiętajcie oczywiście o zasubskrybowaniu kanału, zostawieniu łapeczki w górę, moi drodzy. No i co, bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. Dobra, moi drodzy, jak widzieliście teraz pierwsze pytanie, w ogóle będziemy sobie grali tego parkura, nie wiem niestety jak wyłączyć ludzi, za co was bardzo przepraszam. Będziemy sobie grali tego parkura, co żeśmy sobie grali na, yy, na sto subskrypcji, jak był konkurs, żeśmy sobie go grali finał, więc no mam nadzieję, że nie będę kaleczył. Dobra, moi drodzy, pierwsze pytania, skąd wziął się pomysł, yy, <laughs> będę, będę tutaj pewnie kaleczył, skąd wziął się pomysł na Minecraft Prawdziwe Życie, moi drodzy? Ogólnie, ja pierdzielę. To yy, nie wiem yy, w ogóle skąd to się wzięło tak naprawdę, nie no. Yy, yy, ogólnie to założyłem serwer Minecraft yy, na Discordzie. Taki miał być po prostu serwerek survival yy, dla graczy. Mieliśmy sobie po prostu grać, tak pykać, tak normalnie. No kurde, oni będą tak przeszkadzać. Mieliśmy sobie normalnie pykać i w końcu yy, była tam mega fajna ekipka w ogóle i yy, porozmawialiśmy sobie i stąd właśnie wziął się ten pomysł. No według mnie to mega fajnie, że coś takiego w ogóle, jakbym, jakby tego, jakbym nie stworzył tego serwera, no to prawdopodobnie tej serii byście nie, nie zobaczyli nigdy na moim kanale, no więc tak to właśnie było. Okej, kolejne pytanko, czemu nick TwoRest? Moi drodzy, ogólnie to, to się wzięło bardzo, bardzo dawno temu, jeszcze tego przed nagrywkami nie miałem. Ogólnie to ten nick y, wziął się z tego, y, że y, kiedyś tam sobie <laughs> chciałem być muzykiem ogólnie i sobie patrzyłem tam różne niki i w końcu wyszło TwoRest. No i jeszcze to miałem bardzo dawno, jeszcze był taki serwer o piłce nożnej Superliga, na którym byłem. To to było naprawdę, jeszcze to były stare dzieje, z dwa lata temu myślę i już miałem ten nick, no więc to naprawdę... Kurde, czemu ja tak kaleczę w tej te parkury? No więc to naprawdę nie było... Yy... No, możecie napisać w komentarzu, że wam się podoba. O kurde, dobra, jestem już daleko dosyć. No, lecimy do następnego pytanka. Ogólnie na nagrywki, yy, kolejne pytanko, co cię wzięło na nagrywki? Ogólnie, jak byłem, o kurde, jak byłem mniejszy troszkę, to nagrywałem Minecrafta też. Tylko że to nie był Minecraft prawdziwe życie, to był po prostu taki na początku sur-, ja pierdzielę. Na początku to był taki survival, potem to się wzięło, że tam budowaliśmy jakieś różne rzeczy. No miałem tam, nie wiem kiedy to było, z cztery lata temu, coś takiego. No i właśnie po to jak zro-, zrobiłem tą ekipkę, bo jak planowałem zrobić ten serwer na Discordzie survival, to w ogóle nie miałem w planach nagrywać na YouTube'a. Ale właśnie jak poznałem taką fajną ekipkę, Bo naprawdę ekipa jest mega fajna. No to y, po prostu postanowiłem, że czemu by nie spróbować znowu. No i w sumie fajnie, fajnie teraz jest, bo mi zawsze nagrywanie na YouTubie sprzyjało mega przyjemność. Nie wiem czemu, ale to zawsze mi taką przyjemność sprawiało, że mogę tak gadać przed ludźmi, grać w grę, którą po prostu lubię i po prostu lubię to, co, robię to, co lubię, nie? To, co kocham i myślę, że no. No tak. Jezu, że to jest takie, kurde, ciężkie, to jest czwarty <laughs> level, nie mogę tego przejść. Dobra, kolejne pytanko. Jak długo nagrywasz na platformie YouTube? Yy, no to yy, ogólnie to yy, ten czas, yy, no to tak naprawdę nagrywam dopiero dwa miesiące i przez te dwa, niecałe dwa miesiące. I przez te, moi drodzy, dwa miesiące zgromadziliśmy prawie, dw-, i, nie no, już jest pa-, dwieście trzydzieści jeden subów przez dwa miesiące. dwieście trzydzieści jeden subów. Myślę, że to jest nas dosyć spoko wynik. Napra-, oczy-, oczywiście bardzo wam dziękuję. No ale ogólnie kiedyś nagrywałem, no i to nagrałem około z Minecrafta, czy tam jeszcze był chyba Fortnite, bo to było naprawdę dosyć dawno temu i Fortnite było, było, był jeszcze fajną grą. Tam jeszcze parę odcinków i to było około pięćdziesiąt odcinków wtedy nagrałem, no więc trochę tego było. A tu się zbliżamy do w sumie ze sh-, z shortsami, a shortsy to tam jeszcze wtedy nawet nie było shortsów. Ale teraz combo, ła. No nie, ja pierdzielę. No więc teraz z tymi shortsami jest trochę łatwiej, nie? Dobra, kolejne pytanko. E, Kolejne pytanie, jak nazywa się w realu? Myślę, że to jest dosyć spoko pytanie, bo nigdy o tym nie mówiłem, a o tym wiedzą tylko niektórzy ekipowicze, no bo chyba wszyscy tego nie wiedzą, ale teraz już będą wszyscy wiedzieć, no to na imię mam oczywiście Nikodem. Ja pierdzielę, jak ja kaleczę to. E, Na imię mam Nikodem. Nie wiem, jeśli wam się imię spo-, <laughs> jeśli lubicie to imię, no to możecie napisać w komentarzu, kto może też tak, tak ma na imię. Myślę, że to jest dosyć spoko. Kurde! Na przykład mi się to imię mega podoba, nie? To jest moje ulubione imię dla chłopaka. Jakbym miał na przykład jakieś dziecko, to też bym chciał tak dać na imię na przykład swojemu dziecku. No ale no nie będę mógł, <laughs> nie? Bo tak ja mam na imię, no. Więc no. E, Osoba, która zadała kolejne pytanie. Ogólnie wszystkie pytanka, e, wszystkie pytanka, które tutaj widzicie, e, były zadawane na moim Discordzie, więc jeśli e, jeszcze was tam nie ma, e, bo już jest ponad sześćdziesiąt osób, no to zapraszam, link w opisie macie do Discorda, tam zadawaliście właśnie to pytanka. E, Kolejne pytanko, dlaczego Minecraft, moi drodzy? Mm, powiem wam tak, Minecraft, bardzo lubię grać w Minecrafta. E, Parę razy, bar, e, gram tak naprawdę od dzieciaka, ale było bardzo dużo przerw. Zawsze bardzo lubiłem oczywiście wracać do Minecrafta. Tam parę przerw właśnie było, ale zawsze fajnie było wrócić. Ale jeśli byście chcieli inną gierkę oprócz Minecrafta, no to możecie też pisać swoje propozycje w komentarzach. O kurde, dobra, czekajcie. O, no nie, no ja pierdzielę, jak ja tego nie przejdę, tego poziomu <laughs> przez ten odcinek, no. Y, Jeśli macie jakieś inne propozycje, co bym mógł nagrywać, no to oczywiście możecie pisać w komentarzach.
Kolejne pytanie, skąd wziął się pomysł na kanał na YouTubie? No to w sumie to było podobne do tamtego, jak długo nagry... Nie, to było... Co ci wzięło na nagrywki? Ja już o tym mówiłem, że no po prostu fajną ekipkę z, ten poznałem. No i... Ja pierdzielę!
Boże, czy ty to widzisz?
No i tak to się właśnie zaczęło, od ekipki. Ale to wszystko tak naprawdę się zaczęło od tego, że zrobiłem właśnie ten serwer Discord. Dobra, kolejne pytanie. Co cię powiązało z Minecraft? Ohoho. Tak naprawdę Minecraft mnie bardzo powiązał, jak miałem ten pierwszy kanał. Go już usunąłem. Ale to mnie tak bardzo powiązało właśnie z Minecraftem, myślę. To były takie moje mega fajne czasy. A też mega fajne czasy to było, jak żeśmy zaczynali właśnie tą serię nagrywać od pierwszego odcinka. To już będzie dwudziesty siódmy teraz. Zostały oczywiście dwa odcinki do serii. Do końca serii, ale moi drodzy, drugi sezon to będzie petarda. Kurde! Uff, nie wiem, widzowie, cały czas spadam, ja mam jakieś, nie wiem, ja mam jakieś... Okej, kolejne pytanie, które <laughs> wiedziałem, że się pojawi. No to musiało być to pytanie. Czy mam dziewczynę, moi drodzy? No niestety, <laughs> jeszcze. No tam parę się miało, nie? Ale obecnie dziewczyny nie mam. O kurde. Nie, dobra, ja tego nie gram, tej mapy, nie? trzynaście minut, nie, dziesięć, dziesięć, jestem na spawnie. No, więc odpowiadając na pytanie, nie mam dziewczyny. Kiedy start drugiego sezonu Minecraft P Z? Czyli oczywiście skrót od Minecraft Prawdziwe Życie. Ogólnie to planowany start jest dopiero za dwa tygodnie, bo ogólnie się stało coś mega złego, nie? Bo sobie już tam dużo pobudowaliśmy i miał być wcześniej, bo, ale my w ogóle jeszcze nie nagraliśmy. Ja to nagrywam w sobotę. W sobotę, czekajcie, który dzisiaj jest? Yy, siódmy. Ja to nagrywam w sobotę siódmego i my, i dzisiaj miał być dwudziesty siódmy odcinek, i, a jutro oczywiście w niedzielę dwudziesty ósmy. Wy ten odcinek oczywiście z Q and A zobaczycie chyba dopiero we wtorek, coś takiego. Ale no, i do, do tej pory jeszcze nie mamy tego nagranego, czajcie, już jest godzina po dwunastej, nie no, nie, jedenasta pięćdziesiąt jest. I my jeszcze tego nie mamy nagranego, więc no nie wiem, jak to się <laughs> będzie potoczy, ale jeśli odpowiadając na pytanie, kiedy start drugiego sezonu Minecraft? No to mieliśmy, mamy przygotowaną oczywiście mapkę, ale tam mega dużo musieliśmy zbudować. No i takie, wiecie, i ogólnie to przez przypadek nasz technik, yy, czyli Harry, w ogóle, którego możecie znać z pierwszego sezonu, usunął przez przypadek tą mapę, bo były, bo były dwa, y, serwer, bo były dwa serwery takie same i usunął zły. No i nie wiem, jak to się teraz potoczy, ja już tam naprawdę tyle zbudowaliśmy tam, że to jest hit. Kurde! No więc nie wiem, nie wiem, za dwa tygodnie powi-, pierwszy odcineczek powinien się pojawić, ale to będzie totalny sztos, naprawdę. Już mamy takie pomysły na ten drugi sezon. No i te planowane odcinki na drugi sezon to jest ponad czterdzieści odcinków, więc wiecie, no to jest trochę tego będzie.
No zaraz mi coś rozpierdoli, kurwa. Jestem tutaj, moi film w drodze, już chyba dalej nie będę. Tam jest checkpoint. Okej, kolejne pytanie. Kogo wolisz? Ronaldo czy Messi? No to jest... Lubię to pytanie, bardzo. Mam nadzieję, że większość osób się nie zawiedzie. No dobra, pierwszy zrobię ten skok i wam odpowiem. Uff, dobra. Jezu, tam jak ja tam nie wskoczę. Ogólnie to, y, no, yy, fani Messiego przepraszam, wolę Ronaldo. Ronaldo, moi drodzy, to jest mój y, idol od, z dzieciństwa, od dzieciństwa tak naprawdę. Odkąd zacząłem oglądać piłkę nożną, to, kiedy to było, z trzy lata chyba miałem, to Ronaldo był u mnie zawsze, no, od tamtej pory Ronaldo jest u mnie numerem jeden. Ale Rona, ale Messi też jest naprawdę znakomitym piłkarzem i też go szanuję, więc... Ale Ronaldo to jest mój top jedynka w, obecnie, nie? No i o kurde, gdzie ja już jestem? Czemu mi spacja nie zadziałała? Okej, kolejne pytanko, dlaczego nie nagrywasz FIFA? No to musiał zadać jakiś fan FIFA, moi drodzy. Ogólnie to mam FIFA dwadzieścia trzy i e, e, FIFA dwadzieścia cztery nie mam. E, więc jeśli byście chcieli zobaczyć FIFA na kanale, no to muszę znaleźć jakąś osobę, która mega ogarnia FIFA dwadzieścia trzy na kompy. Bo ja nie wiem dlaczego, ale ogólnie... Nie wiem, co teraz zrobię. Nie wiem, co teraz zrobię. Jak wchodzę do tej FIFA, to mi się oczywiście tam odpala anti-cheat. Yy, I po tym anti-cheacie oczywiście E A Play, czy tam jak to się nazywa, nie wiem, mam to pobrane. Ale jeśli mi się odp-, odpala mi się jakby, wiecie, anti-cheat mi się odpala, nie? I yy, po tym anti-cheacie, cheacie, ale jak mi się odpali ten anti-cheat, yy, to już po nim jakby już nic. Po prostu muszę od nowo FIFA odpalać i ta FIFA się nie chce uruchomić. Jeśli macie jakieś, nie wiem, jeśli ktoś z was zna na tym, to proszę, żebyście mi to napisali, jak ja mam to zrobić. Bo naprawdę, ile już poradników oglądałem, żeby tą FIFA odpalić, no nie wiem, czemu tak się dzieje. Więc jeśli ktoś z was zna się, to będę was, będę wdzięczny po prostu, po prostu, jeśli ktoś mi <laughs> da radę w tym, jak to mam zrobić. Jezu, moi drodzy, mam checkpoint! Wreszcie! I kolejne pytanko. Czy lubisz Fortnite? No niestety, <laughs> no nie no, ogólnie Fortnite zawsze w serduchu, naprawdę. Ja grałem od trzeciego, czwartego sezonu, coś takiego. Pierwszy rozdział, moi drodzy, to było kupę lat temu. I wtedy mega lubiłem grać w Fortnite. Yy, ale teraz, no niestety, ale yy, przepraszam wszystkich yy, fanów Fortnite, ale według mnie... O kurde, co tu jest? No aha! Yy, teraz, no to już nie gram. Ja nie pamiętam, kiedy raz ostatni grałem. Konto już sprzedałem. Więc wiecie, tak to właśnie jest. No po prostu nie gram w tą grę już, nie? Już dłuższy czas w tą gierkę nie gram. Ale zawsze w serduchu mi jednak pozostanie to, jak się grało z ziomkami, Jezu, to, to były najlepsze czasy, ser... No kurde! To były najlepsze czasy, nie? Dobra, lecimy z kolejnym pytaniem.
Dobra, kolejne pytanko, z jakiego województwa jesteś? Y, Jestem z województwa świętokrzyskiego. Więc jeśli ktoś jest, to <laughs> wiecie co. Nie no, y, województwo świętokrzyskie, te sprawy, mega fajnie, się cieszę, no. Oraz na najcięższym skoku. Y, czy będą kampy? <laughs> To jest <laughs> dobre pytanie, bo chyba nie, nie wiem, no nie wiem widzowie, no. Jakbym ja miał robić kampy dla widzów, no to bym musiał mieć z dwa miliony, coś takiego chociaż subskrypcji, a ja mam dwieście, no więc teraz po prostu o tym nie myślę, bo nie wiadomo, czy kiedyś, czy w ogóle, czy tysiąc na przykład dobije, ale jeśli by, oczywiście bym miał dużo subskrypcji, kiedyś bym był tam jakimś mm, popularnym youtuberem, jak mogę to nazwać, no to myślę, że bym na pewno robił takie kampy dla widzów, no. Ale na pewno, bo od, na tysiąc subów, moi drodzy, pokażę twarz, więc to będzie dla mnie historyczny film. I będę chciał się s- zrobić takiego vloga, że się spotykam z ludźmi z ekipy. To nie będzie łatwe do zrealizowania, ale m- chciałbym bardzo to zrobić, no bo swoich ekipowiczów chciałbym bardzo poznać. Ale nie wiem, jeśli by był kiedyś taki film, to na pewno na kanale będzie. Okej, kolejne pytanko. Yy, gdzie mieszkam? No to tak jak już mówiłem, w województwie świętokrzyskim, a tak dokładnie to w Kielcach. Mm, w Kielcach. No tak dokładnie jaka miejscowość, to wam nie będę podawał, bo niestety nie mogę. O, dobra. Cyk i to jest najcięższy. No kurde! No więc no, Kielce. Dobra, moi drodzy. Ost- y, to jest y, kolejne pytanko, ale patrzcie, gdzie ja jestem. Kto jest twoją ulubioną postacią z Minecraft Prawdziwe Życie, moi drodzy? Nie będę tutaj oceniał, bo ja nie mam tak naprawdę swojej ulubionej postaci, nie chcę też nikogo urazić. Ale bardzo lubię na przykład Harry'ego, lubię, lubię Daryla, y, Farmer Jan był też mega spoko. Ale myślę, że tak, no więc nie będę tak oceniał swojej ulubionej, bo każdego lubię, każda postać jest naprawdę mega fajna. Czy nagrasz piosenkę? Ogólnie to mam takiego ziomka, który będzie w ekipie od drugiego sezonu, bo ekipę musiałem troszkę powiększyć, jest ponad dwadzieścia osób. I mam takiego ziomka, który ym, po prostu jest, y, nagrywa piosenki, nuci sobie coś tam i mamy w planach nagrać tak... Ja pierdzielę! I mamy w planach nagrać sobie pioseneczkę. Miałem o tym nie mówić, ale postanowiłem... Kurde! Ale postanowiłem, że powiem, ale w, tak szczerze to też nie jest tak dopięte, tak, że na pewno to będzie, ale możliwe, że kiedyś jakaś piosenka się pojawi, bo też coś tam kiedyś sobie nuciłem ogólnie, więc no, na pe- może będzie, tak w osiemdziesięciu procentach.
Dobra, moi drodzy, ja tego chyba nie przejdę, naprawdę dwadzieścia dwie minuty, nie? Ja nie wiem przejść takiego głupiego parkura. Czwarty level, co to jest nad pięćdziesiątym? Nie mam pojęcia. Dobra, moi drodzy, ostatnie pytanie. A nie, dobra, jednak nie. Yy, to jest przedostatnie <laughs> pytanie. To jeszcze to jeszcze jedno. Ulubiony kolor. To może mi się uda przejść do tego ostatniego pytania. Moim ulubionym kolorem jest kolor fioletowy. Yy, bardzo lubię po prostu fiolet. O kurde, dobra, jestem tutaj już. A czy to mi się teraz uda? Jest, dobra. Yy, moim ulubionym kolorem jest fioletowy. Dobra, moi drodzy, przy- ostatnie pytanie. Czy masz jakiegoś zwierzaka? Ale pierw skok. Sk- Ja pierdzielę, dobra, moi drodzy, tego nie przechodzę, mam to w dupie już ten parkour, nie? Już mnie zaraz coś mnie strzeli tu. Yy, mam oc- dwa, yy, jeśli chodzi o, yy, w- na dworzu mam yy, psa yy, i w domu mam psa, więc no. <laughs> Myślę, że oczywiście odcineczek wam się spodobał, niestety nie udało mi się przejść parkour, a on jest naprawdę za ciężki, jest, jest za ciężki. Yy, moi drodzy, pamiętajcie oczywiście o zostawieniu łapeczki w górę, zasubskrybowaniu kanału. Yo!